YouTuberzy reagują na śmierć DogDaya. Zapraszam serdecznie. Zaczynamy od Admirosa. Zostawcie lajka i lecimy.
Nie, nie tym razem. Co to jest za miejsce? To jest jakieś więzienie? Od kiedy to zabaw? Dziwne, niepokoj... What the hell? Dog Day? Co ci się stało? O wow. Czyli on jest wygłodzony. W sensie jakby catnap. Co on ci zrobił?
Przerąbane to jest.
Przerażające. Tak, catnap. Prototyp jest jego bogiem. Czyli ty byłeś heretykiem? Tragedia. O. Aha. O. Musisz uciec z tego miejsca? Nie, chyba nie. What the hell?
O Jezus.
Co jest? What the hell? What the hell? Przejęły nad nim kontrolę! O! Ła! Ła!
Rockydoggy.
O, o, o. Tam mam się dostać? Tu jest jakaś cela otwarta. A tu, o Jezu! DogDay, nie! To mój brat! To mój brat! O, o. Albo tu mam iść? Nie. Tam. Co ci się stało? Ja pierdykam, uwięził cię. Jesteś ostatnim z tych... Z tych pluszaków, tak? Mhm. Prototyp jest jego bogiem.
Okej, te maluchy podążają, dobra, za Catnapem. Damn. No, no właśnie, tak pomyślałem, że ty jesteś jako już ostatni.
Wow.
Okej. No rozumiem. Skąd ty wiesz o mnie i Poppy? Ej! O, o. Ale gdzie?
Lepiej uciekaj, Rocky. O, o, G G.
What the shit? Ej!
To jest straszne.
Dizowskyy.
Jesteś aniołkiem Poppy, pomóż nam. Uratuj nas. Nie, nie ma nic do uratowania, przynajmniej nie tutaj. Jesteś w domu Catnapa. Ale przecież to okłamali mnie, bo mówili, że tutaj Catnapa, Catnapa nie ma. Prototyp jest jego bogiem. I to właśnie robi heretykom. Te wszystkie zabawki podążają za Catnapem, żeby nie podzielić jego losu. Jestem ostatnim Smiling Critters. Posłuchaj mnie. Musisz się stąd wydostać. Musisz żyć. Ty i Poppy możecie naprawić. Skończyć te cierpienia i szaleństwo. Ale nie. Nie. Zostawcie mnie. Oj.
Milusia Klaudusia.
Okej. Co się tu wydarzyło? Okej, to jesteśmy w domu Catnapa i ich domu, pewnie tych małych zwierzątek. Okej. Okej, tego nie tłumaczę.
Szkoda tego DogDaya.
<laughs> Ta rzecz, Catnap. Prototyp jest jego bogiem. Te małe potworki są za Catnapem.
On jest ostatnim ze Smiling Creatures. Okej, musisz uciec z tego miejsca. Musisz przeżyć. I on próbował pokonać e, prototypa. Prototypa. Nie, zostawcie!
Używam.
Juniorski.
DogDay? Chodź nas u- uratować. Jesteś w domku Catnapa. Okej, miliony oczu się na nas patrzą. Patrzą, czekają i są głodne. One chcą tylko wejść ci pod skórę. I zjadać siebie kawałek po kawałku. Ta rzecz, Catnap. Prototyp jest jego bogiem. No i on właśnie składa ofiary jemu. Ale to jest mega dziwne, że jakieś zabawki teraz chodzą za Catnapem, prawda? Sorry. Jestem ostatnim od Smiling Critters. Musisz się stąd wydostać. Musisz żyć. Ty i Poppy możecie to naprawić. Skończyć to szaleństwo. Te tortury. O nie. Co się dzieje?
Maxplaier.
O! No. Otwórz drzwi. Aha. Uh-oh. Mhm. Super.
Run! Oj, nie w tę <laughs> stronę. <laughs> Maciek V R.
O! Co jest? Dog Daddy?
Daj, a nie
Uratować... Dog Day. A, Dog Day, sorry, przepraszam, Dog Day. Daddy. <laughs> Ale wystraszył mnie! Mózgiem operacji nie jesteś jakiś tutaj. Z Poppy możemy to naprawić i zakończyć ten koszmar, który tutaj się dzieje.
O!
Co?
O, o.
Co? Co? Co jest?
O nie!
O, je, ty, one ten, no, wchodzą w ciebie i takie buty robią, no to... Y... No patrz. No patrz go.
O nie, Dog...
Przemek Best.
Tu się otwiera? Co to? O cię panie, co to jest? Kto ci to zrobił? Hmm? To ci zrobił CatNap. O matko, patrzcie, to jest straszne. Jaki ty masz w tym cel? Co tu się dzieje? Małe pluszaczki w niego wchodzą. Dlaczego? Co to jest? O matko, dzieje się coś naprawdę złego w tym momencie.
Karolek.
Tylko z ciekawości zobaczę, czy coś tu mogę otworzyć? To było otwarte. O! Doggy Day! Przybyłeś nas ocalić! Nie ma niczego do ocalenia tutaj. I możesz to naprawić. Zakończyć ten koszmar. Mhm. O, zbliża się, prawda? Sm- Smiling Critters we... O... O nie. O nie!
SharikanVR.
Piesek! Poppy Angel? Tak, przyszedłem was uratować! Ba, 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 ba! Okej. O, co jest? Wow! Wow! Czekaj, uratuję cię! E, o kurde, zżerają go od środka. O kurczaki, a nie, przejął!
Mangetsuu.
Który? Kraty, tu coś wyważy... Ej, co to pies? Dog Day! Ocal nas! Nie, lepiej nie stać blisko. Nic nie zostało. Strzelę cię w łeb. To szaleństwo, żeby zakończyć. Co? Nie! Idą te gówna! Zżerają go! Mamy iść? Gdzie mamy iść?
Nie tędy.
Gdzie mamy? Jak go zżarły? Od środka! Ej, straszne! Nie, ej, przejęły ciało! Jego ciało przejęły! Dobra, y... to co teraz? Ej, ej!
Chucken.
Cześć? Dog Day.
Ta scena to jest masakra, powiem wam szczerze.
What the f... D D D?
Czoklet.
Ty jesteś aniołem Poppy. Chodź, uratuj nas. Nic nie zostało do uratowania, nie tutaj. Jesteś w domu Catnapa. Nie. O nie. Eee. Eee. Gdzie ja mam iść? Eee, w którą stronę?
Palion.
Nie mogę, nie mogę. Kim ty jesteś? Ktoś go zabił. Co to jest? Dog Day! To Catnap go zabił? Czy zabawko, sorry. To nie są ludzie. Co jest? Co się tu dzieje? Co się tu dzieje?
piętnaście minut, no to bym normalnie grał do końca. Nie?
Ale minę ma.
Gdzie mam uciekać?
Mondar X.
What the fuck is this? No marnuje strzały.
Need to live. You and Poppy could fix this. End this madness. The torments. Oh no. Oh no. Leave me. Please, just go. Run!
O Jezus Maria. No, no, no.
JulixSz.
You're Poppy's angel. Come to save us. Nothing left to save. Not here. Bird catnaps home, angel. There, home. A million pairs of eyes are on you.
Dobry montaż.
The prototype is his god. No! Leave me! Please, just go! Run!
IsAmU.
Chyba grał już to za którymś razem, nie? To idzie. Kacper, Smoczy Duet. Aniołkiem Konopa.
Nothing left to save. Not here. Lord Catnap's home, Angel.
Jezus.
Dziele, pocieszasz mnie.
No! Leave me. Please, just go!
Co do cholery! Nie, o, daj mi!
Okej, moi drodzy, to by było na tyle dzisiaj. Sprawdźcie sobie filmy wszystkich youtuberów, linki macie w przypiętym komentarzu i w opisie. E, Sprawdźcie sobie też moje inne kompilacje zestawienia, dajcie znać, która reakcja wam się najbardziej podobała i ruszamy z dalszymi reakcjami. Do zobaczenia.